Cześć, to jest Surface Studio dwa, czyli genialny sprzęt dla branży kreatywnej, dla rysowników, grafików dwa D, trzy D, montażystów, kolorystów, ale czy aby na pewno? No właśnie, przekonajcie się. Popatrzmy na jego design, na jego wygląd, bo ten sprzęt prezentuje się zjawiskowo. Jest to bardzo mała podstawka, która mieści bardzo mocne podzespoły. Jest to procesor i siedem siedem tysięcy osiemset dwadzieścia H Q, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, grafika G T X dziesięć siedemdziesiąt osiem gigabajtów, jeden terabajt S S D, no i powyżej znajduje się coś, co robi ogromne, piorunujące wręcz wrażenie, czyli ogromny ekran dwadzieścia siedem cali, rozdzielczość cztery i pół K, czyli dokładnie cztery tysiące pięćset na trzy tysiące z pokryciem S R G B, D C I P trzy. To finalnie pokazuje, do kogo kierowany jest ten sprzęt, bo co jak co, ale dla grafika, montażysty, kolorysty odpowiednie barwy są kluczowe, bo to on finalnie ma widzieć, e, ten efekt, który powinni widzieć wszyscy na swoich monitorach, w kinach, czy na przykład w drukarni podczas drukowania plakatów. No i oczywiście w podstawce, oprócz tego, że są podzespoły, jest też zasilacz, więc finalnie ten sprzęt, y, do zasilania potrzebuje de facto dwumetrowego kabla, który jest w zestawie i to jest tyle, więc na biurku prezentuje się bardzo minimalistycznie. Ale spoiwem ekranu i podstawki są dwa ramiona, które pozwalają na dostosowanie ekranu do naszej pracy, na przykład dla rysowników do delikatnego przesunięcia tego monitora do siebie, ustawić pod kątem, położyć na nim rękę, delikatnie móc wtedy rysować dokładnie stylusem. To jest fenomenalne, ale o grafice może trochę później. W zestawie jest oczywiście klawiatura i myszka. Klawiatura jest świetna, bo jest taka typowo laptopowa, więc uskok ma bardzo mały, natomiast myszka jest bardzo kiepska i nawet nie będę o niej nic mówił, bo po prostu używałem i tak dalej mojego M X Mastera. W zestawie jest oczywiście stylus, który można przyczepić z boku ekranu, więc nie zgubi on nam się. Jest dobry, jeżeli chodzi o chwyt, ma kilka tysięcy punktów nacisku, co pozwala finalnie na znacznie większą precyzję podczas na przykład rysowania. W zestawie jest też Surface Dial, czyli pokrętło, które przyczepiamy do ekranu. Ono jest na takim delikatnym przylepcu. Wtedy po jego przesunięciu możemy wybrać opcję na przykład w Photoshopie rozmiar danego narzędzia, jego transparentność, flow. To są rzeczy typowo graficzne i rzeczywiście to może pomóc na przykład właśnie podczas rysowania i ogólnie pracy na programach graficznych. Przejdźmy w takim razie do finalnego użytkowania tego sprzętu, jak on sprawuje się podczas, akurat w moim przypadku, montażu i korekcji barwnej. No ale wiem, że jakbym pokazał Wam go tylko w ten sposób, to Mimo wszystko troszeczkę bym go ograniczył, a nie chciałem. Więc zaprosiłem do tego odcinka Mateusza, który zajmuje się rysunkiem, Grzegorza, który zajmuje się grafiką trzy D, no i Walentego, który zajmuje się grafiką dwa D, robi brandingi dla marek, strony internetowe. I to są osoby, które na co dzień się tym zajmują, więc finalnie będę mógł Wam powiedzieć, jak to sprawuje się podczas ich pracy. Natomiast zacznijmy od mojego montażu i korekcji barwnej. Przy montażu korzystałem oczywiście z Adobe Premiere Pro. Jest to program, z którego korzystam na co dzień i to, na co zwróciłem na początku uwagę, to powierzchnia robocza. Jest po prostu ogromna. Możliwość przeglądania wszystkich na przykład przebitek do materiału, plików źródłowych na jednej części ekranu. Na drugiej mam niemalże w pełnej rozdzielczości nagrany materiał. Widzę dokładnie każdy szczegół. Potem poniżej mam sekwencję, na którym znajdują się już poukładane pliki. Ta powierzchnia jest tak duża, że nie muszę korzystać z drugiego monitora, bo już ten jeden finalnie pokazuje mi wszystko to, co potrzebuję. No i po narzuceniu korekcji barwnej patrzę na ten obraz i wiem, że to jest to, co będą widzieli wszyscy inni, gdy będą oglądali ten materiał. I to jest fenomenalne. Ta powierzchnia robocza, no i też oczywiście podzespoły, bo jednak tutaj dekodowanie plików cztery K nagranych A siedem trzy, nawet właśnie z narzuconą korekcją barwną, działało sprawnie. Więc karta graficzna na bieżąco renderuje tą korekcję barwną, która jest narzucona na obraz. Procesor dekoduje pliki, więc finalnie montaż cztery K działał płynnie. Mogłem spokojnie zmontować materiał, nie martwić się o jakieś pliki proxy, o jakieś zacięcia, więc pod tym względem było świetnie. Przejdźmy teraz do korekcji barwnej. Tu będzie w sumie bardzo dużo powtórzeń, bo kolory, jakie widziałem, były fenomenalne. Ta korekcja była taka, jaka rzeczywiście sobie wymarzyłem, że widzę po prostu idealnie to, co finalnie będą widzieli wszyscy w kinie. Powierzchnia robocza, gdzie warstwy są na jednej części, na drugiej mam oczywiście kolorowany obraz, poniżej są narzędzia razem ze wszystkimi monitorami. I tutaj ekran cztery i pół K pokazuje, jak to powinno wyglądać. No i też oczywiście podzespoły, czyli płynne odtwarzanie plików cztery K z narzuconymi naprawdę wieloma warstwami korekcji barwnej i gradingu finalnie pokazywało moc tego sprzętu. No i tu jest koniec mojej kwestii, jeżeli chodzi o montaż i korekcję barwną. Zobaczmy, jak sprawował się ten sprzęt Mateuszowi podczas rysunku.
Zdecydowanie polecam rysowanie na tym tablecie ze względu na o wiele szybsze tempo pracy. Podoba mi się duża powierzchnia robocza, odwzorowanie kolorów jest bardzo dokładne. Rysując stylusem nie czuję różnicy między zwykłą kartką a wyświetlaczem. Zauważyłem, że przy tym wyświetlaczu nie męczą mi się oczy w porównaniu do innych urządzeń, z jakich miałem okazji korzystać. Dzięki temu, że ekran jest dotykowy, czuję, że moja praca jest wykonywana dużo szybciej.
Ze względu na gesty i pracę obiema dłońmi. Jeżeli interesujesz się rysunkiem, to zdecydowanie Surface Studio sprawdzi się w tym.
A teraz Grzegorz przy pomocy Blendera i After Effectsa pokaże Wam zastosowanie Studio dwa w grafice trzy D.
Generalnie komputer jest bardzo fajny, daje radę pod względem e, mocy obliczeniowej. Jeśli mamy duży budżet, bo na przykład pracujemy przy jakiejś dużej produkcji i musimy być e, mobilni jednocześnie z komputerem, który jest, ma na przykład właśnie tak jak tutaj ekran ze sobą, to to jest, to jest całkiem spoko opcja. Pierwsze, największe, co się rzuca w oczy podczas pracy na tym sprzęcie, to właśnie ten ekran cztery i pół K. Naprawdę duża powierzchnia robocza. Można mieć otwarte kilka okien tutaj w programie i, i dalej mieć mnóstwo miejsca na, na wszystko. Biorąc pod uwagę rozdzielczość też, na jakiej pracuje tutaj e, silnik renderujący, to, to naprawdę wydajna bestia. E, jest naprawdę cichy, co jest zaskakujące. Nie, w ogóle nie wierzę, że zmieścili zasilacz do tej małej skrzyneczki. To jest dosyć e, niesamowite. Dobra, jeśli chodzi o After Effects, to jako że nie używa w zasadzie karty graficznej, głównie na procesorze się skupia, no to dostajemy po prostu to, co y, możemy z procesora i siedem siedem tysięcy osiemset dwadzieścia H Q. E, fajnie, że jest trzydzieści dwa gigabajty ramu, kiedy się pracuje na szesnasto lub trzydziestodwubitowej przestrzeni kolorów w After Effects, to jest to, e, dużo pamięci jest naprawdę potrzebne. Tak samo jak w Blenderze, w After Effectsie też się przydaje duża przestrzeń robocza, żeby mieć na przykład jednocześnie otwarte Lumetri Scopesy lub kiedy wchodzimy do plugina na przykład Moki A E, która ma dużo okien pobudowanych między sobą. Fajnie jest mieć dużo przestrzeni właśnie pionowej. Jedną rzecz z rzeczy właśnie, której zauważyłem, to to, że ekran nie ma proporcji szesnaście na dziewięć, jest wyższy, co też jest bardzo przydatne w programach, gdzie jest dużo okien nad sobą umiejscowionych. Wcześniej, jeśli mówimy o grafice trzy D, w zasadzie dotykowość, yy, ekran dotykowy nie ma za dużo sensu, chyba że konkretnie robimy rzeźbienie trzy D, yy, trzy D sculpting tak zwany. Yy, wtedy ma to jakiś sens, ale no to jest specyficzne zastosowanie. W innych, w grafice trzy D nie widzę w zasadzie zastosowania, ewentualnie jeszcze malowanie tekstur, ale też nie daje to jakiegoś dużego benefitu. Jest to bardzo fajny sprzęt, ale ma zastosowanie tylko w specyficznych warunkach. W większości przypadków graficy trzy D raczej nie skorzystają na kompaktowości tego sprzętu. Chyba że potrzebujecie dużej mobilności razem z monitorem lub pracujecie przy rzeźbieniu w trzy D lub malowaniu tekstur.
A teraz czas na Walentego, który zrobił projekt strony internetowej korzystając z pakietu Adobe, więc zobaczcie, jak wygląda jego proces pracy.
No właśnie, są trzy aspekty. To jest wizualne, Jak na nim się pracowało i jak szybko to się, jaki, jaki feeling od tego po, po, poczułem. Także wizualnie jest bardzo estetycznie ładnie zrobiony. Ekran to jest największy jego atut. Jest duży i bardzo dobrze pokazuje kolorki. Także bez zarzutu, bardzo dobrze. Robiliśmy projekt strony internetowej plus prototyp. Używaliśmy Adobe pakietu X D, Dimensions, robiliśmy też render trzy D. Później eksportowaliśmy to do Photoshopa i już wszystko robiliśmy w X D. Też w miarę bardzo szybko i sprawnie to wszystko działało, bez zarzutu. Jeszcze jednym atutem właśnie jest rysik. Nie było żadnych opóźnień. Wydaje mi się, że dla ilustratorów albo dla osób, którzy właśnie e, robią ilustracje, czy dużo malują, rysują, będzie bardzo przydatne. Też to, że możemy pod każdym kątem postawić ten ekran, to jest też bardzo dobry atut, przez to, że ktoś lubi stać, ktoś lubi siedzieć, a też przy pracy nad projektem, który zajmuje osiem, dwanaście, dwadzieścia godzin, no to jest, to jest ważne. Też to, że jest dotykowy, że można dotknąć, kliknąć, to też powoduje, że projektowanie na nim jest wygodniejsze i też odczuwasz mniej więcej już od razu ten prototyp na ekranie. Dlatego ludziom z branży kreatywnej, którzy projektują, rysują, uważam, że warto zwrócić na to uwagę, na ten sprzęt Surface. Także polecam.
Podsumowując, mam nadzieję, że zaproszenie tylu ludzi z branży kreatywnej pozwoli Wam finalnie stwierdzić, czy Surface Studio dwa to urządzenie dla Was. Ja byłem z niego bardzo zadowolony, szczególnie właśnie ten wyświetlacz, no i jednak bardzo mocne podzespoły. Sądziłem, że będzie tutaj nawet delikatny throttling z tymi, z tymi podzespołami, natomiast nie zauważyłem tego, co jest bardzo ważne, bo jednak ta podstawka jest bardzo mała. Cena tego sprzętu jest również niemała, ale adekwatna do możliwości i też skierowana do wąskiego grona odbiorców. Więc to finalnie Wy musicie stwierdzić, czy ten sprzęt przyda Wam się w pracy. Mi by się przydał bardzo, no ale może kiedyś. To tyle. Serdecznie dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie Microsoft Surface Studio dwa, piszcie w komentarzach poniżej. Bardzo chętnie wejdę z Wami w dyskusję. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych filmów, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Czołem!
Really no punk. Bring it on if you think you can hang, and if not, then let me do my thing. Yeah, so Smith and Wesson, if you're down with me, represent one time on the M I C.